Dzień dobry. Dzisiaj poranek przyniósł mi małe zamieszanie i zawirowanie i trochę było emocji i nerwów, ale to pozwoliło mi popatrzeć na tę Ewangelię, którą dzisiaj czytamy, znaną o dialogu między Jezusem a Piotrem w tych trzech pytaniach o miłość, trochę inny klucz do czytania tej Ewangelii. Popatrzyłem na nią dzisiaj w czasie homilii w kluczu tego, że ona jest obrazem modlitwy, znaczy może być obrazem modlitwy. Zobaczcie, że my się bardzo często zastanawiamy, jakie kryterium przyjąć, czy moja modlitwa jest dobra, czy ja się dobrze modlę. Bardzo często tym kryterium jest skupienie, to co odmawiamy i czy mówimy to dokładnie. Bardzo często tym kryterium są takie kryteria, które tak naprawdę mają dać mi potwierdzenie, że ja się dobrze modlę. Tymczasem, gdyby popatrzeć na tę Ewangelię dzisiejszą właśnie w kluczu modlitwy, no to zobaczymy, że tym kryterium jest miłość. Piotrze, czy ty mnie kochasz? I to jest pierwsza rzecz. Czy moja modlitwa prowadzi mnie do miłości Pana Jezusa? Po drugie, Piotr zasmucił się, że Jezus go zapytał 3 razy. A więc czy moja modlitwa budzi we mnie moje serce, moje uczucia, emocje? Czy ona w ogóle we mnie coś budzi? Po trzecie, warto zobaczyć, że ten dialog Jezusa z Piotrem o miłość prowadzi Piotra do tego, że Piotr podejmuje misję. Pójdź za mną, paś owce moje. A więc moja modlitwa musi mnie pchać do tego, że podejmuję misję, podejmuję zadanie. I czwarta rzecz, bardzo ważna na końcu tej sceny, kiedy Pan Jezus mówi, gdy się zestarzejesz, pójdziesz tam, gdzie nie chcesz. Moja modlitwa musi być czymś, co mnie przygotowywuje do tego, że daje się zaskoczyć różnym wydarzeniom. Że różne wydarzenia, które zaskakują mnie, być może nie są dla mnie przyjemne, jednak je podejmuję, bo przed chwilą byłem na modlitwie, bo przed chwilą byłem przed Jezusem, któremu wyznawałem miłość. A więc to się przekłada na konkret. Popatrzcie dzisiaj na to w takim kluczu. Czy moja modlitwa rzeczywiście jest czymś, co mnie przemienia, sprawia, że bardziej kocham, że idę za Jezusem, podejmuję misję i w tych wszystkich rzeczach, które mnie zaskakują, których sobie nie zaplanowałem, próbuję szukać Pana Boga. Dobrego dnia Wam życzę. Trzymajcie się.